Jak tam wasze pragnienia ewangelizacyjne i bycie uczniem? Wzrastają? Śpiewaliśmy, jeżeli to Twój głos, mój Boże. Słyszeliście ten głos, który wzywa was? Widzicie te łany zboża? Tak? Wzrastacie w uczniostwie? Dobrze. Zanim zacznę trochę mówić o uczniostwie, trochę w inny sposób, chciałbym dwie książki pokazać, które są, myślę, że warte tego, aby z nimi się zapoznać. Tutaj przytrzymam na chwilę, ale to do oddania. Pierwsza książka to jest José Prado Flores. Ktoś słyszał o takim człowieku? Ręka w górę? Okej. No 1/3 tak mniej więcej. Warto zapoznać się w ogóle z tym autorem i poczytać trochę jego pozycji. On jest specjalistą, jeśli chodzi o ewangelizację, nową ewangelizację. A ta książka, Formacja uczniów. Już taka stara, ale jak to mówią młodzież, jara. Tak? Tu jest całość zebrana, jeśli chodzi o Słowo Boże, co dotyczy formacji ucznia. Tak? Kto to jest uczeń? Bardzo ładnie uporządkowane. Niektórzy czasem się skarżą, bo tok myślenia ojca Johna jest taki mocno dygresyjny. Wiele oczywiście można z niego uzyskać. Jeśli ktoś potrzebuje tak po europejsku poukładać wszystko metodologicznie, ja mam taki umysł metodologii, tak, to tutaj na pewno to znajdzie. W taki bardzo fajny, poukładany sposób. Druga książka, Bądź uczniem Jezusa, Sherry Wedel. Czy ktoś zna autorkę Sherry Wedel? Ręka w górę. Jedna osoba. No to słuchajcie, warto się zapoznać. Również. To jest świecka kobieta, która ewangelizatorka pomagająca świeckim w odnalezieniu drogi świadomego apostolatu, współzałożycielka Instytutu Świętej Katarzyny ze Sieny. W Stanach Zjednoczonych bardzo mocno działa w różnych parafiach, w 300 parafiach, w kontekście właśnie bycia uczniem Jezusa. To jest wyższy level, więc najpierw Flores, a potem Sherry Wedel. Flores daje podstawy biblijne, co to jest być uczniem, a ona takie bardziej socjologiczne pod kątem socjologii, ale potem też pracy właśnie, jeśli chodzi o parafię. Tu ksiądz coś krzyczy, ale nie słyszałem.
Dziękuję, Angeliko, bo Angelika nam powtórzyła to, co mówi ksiądz.
Rozumiem. Czy mam wolniej mówić? Aha. Może tłumacza potrzebuję. <laughs> Angelika, chodź, będziesz tłumaczyła. <laughs> <laughs> Sherry Weddell. Jak Wedel, te czekoladki Wedel, tylko że przez, uwaga, podwójne D i podwójne L. Czyli W, D, D, E, L, L, L. <laughs> Dwa L, patrzcie. Sherry Weddell, bądź uczniem Jezusa. Ona pokazuje kolejne etapy i pokazuje prawdę i rzeczywistość naszych parafii, jak to wygląda, jak to z tym uczniem jest. Tyle. Ja z tyłu będę i te dwie książki, jakby coś będę miał, jeżeli ktoś będzie chciał, to zawsze będzie mógł podejść i dotknąć. Przynajmniej powiedzieć we wspólnocie, dotykałem. <laughs> No niektórzy tak mówią, miałem w ręku, miałem, znam, miałem w ręku. No. To tak, wróć do mnie. Dobrze. Zastanawiałem się, jeśli chodzi o kwestię ucznia Jezusa, długo, co powiedzieć. I pomyślałem sobie w ten sposób, że zainspirował mnie ojciec John, który powiedział kawałek mojego świadectwa. Trochę tam wymieszał pewne wątki dość mocno, <laughs> ale to z powodu mojego angielskiego pewnie też, który nie jest zbyt mocny. Dzisiaj żeśmy rozmawiali trochę. Natomiast tak pomyślałem sobie, że może rzeczywiście kawałek z tego świadectwa powiem pod kątem ucznia, takiej praktyki. Powiedzcie mi, gdzie ja tych uczniów spotkałem? Powiem wam 3 dni z mojego życia. To było, kiedy miałem lat 19. W tamtym czasie byłem praktykującym buddystą, nie byłem katolikiem. Nie dlatego jestem łysy dzisiaj, <laughs> ale w tamtym czasie byłem łysy z wyboru. Ogoliłem się jako buddysta, byłem praktykującym buddystą, <clears throat> to znaczy odmawiałem mantry, mantrowałem, całą ścieżkę nie będę wam opowiadać. To była Vajrayana, tak to się nazywało. Mniejsza o sam fakt. I w tym czasie byłem po liceum, zakończyłem liceum i taką miałem wizję z moim ojczymem, że będzie to taki rok przerwy. Jeździliśmy po Polsce, byliśmy w różnych miastach i graliśmy. Mieliśmy taki band, może nie tak fantastyczny jak tutaj. <laughs> To był folkowy band, graliśmy muzykę żydowską i z całego świata. Śpiewaliśmy, grałem tam też i na skrzypcach, i na flecie, i na gitarze, i na akordeonie, więc mój ojciec był też, ojczym był multiinstrumentalista, więc mnie nauczył. I tego dnia, kiedy graliśmy, to było w Olsztynie, wpadła pewna ekipa i zaczęła też grać. Całkiem podobnie to było. <laughs> Całkiem podobnie. No i tam śpiewali takie pieśni, też całkiem podobne. Jeden chłopak podszedł do mnie i mówi, czy... Nie, to było Jezus cię kocha.
Jezus cię kocha. No ja pamiętam wtedy, jak on mnie tak zaskoczył w tym, do dzisiaj pamiętam taki swój sposób myślenia. Myślę sobie, tu na ulicy? Nie no, w kościele to tak słyszałem, nie? Bo tam z kościołem miałem związek, pochodzę z Podkarpacia. 90% w mojej wiosce chodzi do kościoła, chodziło do kościoła w tamtym czasie, <clears throat> więc słyszałem to, ale to w kościele. Na ulicy to jeszcze tego nie słyszałem. To było takie zaskoczenie. Mówię sobie, w kościele tak, ale na ulicy. I coś zaczął tłumaczyć, ale jakoś ani ojczymowi, ani mi to on się nie spodobał. W związku z tym jak wrócił, to my za te skrzypki i tam dawaj tą żydowską muzykę, nie? Przeciwko im. Oni śpiewali tam te pieśni jakieś takie pobożne, nie? A my tam te żydowskie. Idźcie se. No i poszli sobie. Natomiast ja się pokłóciłem z tym ojczymem. Wtedy już w ogóle już takie myśli przychodziły do mnie, jak to z tym buddyzmem, że muszę pewne rzeczy przemyśleć. Pamiętam, jak siedziałem na ulicy, podszedł do mnie chłopak, miał irokeza, wyglądał bardzo ciekawie. Przysiadł się i mówi, czy to ty śpiewałeś o Bogu? A ja mówię, o, chyba nie ja, wiesz, może musiałeś kogoś innego słyszeć. No i tak żeśmy rozmawiali o Panu Bogu, tak? On coś tam mówił, ja mówiłem, co ja uważam na temat Pana Boga, tak? On mówił, co on uważa na temat Pana Boga. Poszedł sobie. Kolejna kłótnia z ojczymem, podjąłem decyzję, wracam do domu. Skracam wam niektóre wątki, <clears throat> bo nie są potrzebne. Wracam do domu. Pamiętam, to był październik, tylko w swetrze, nie miałem nic, nie miałem pieniędzy, dokumentów, jedynie flet w kieszeni i nic więcej. I tak jak stałem, a dom, no to moja wioska 10 km od granicy ukraińskiej, 20 od słowackiej, więc naprawdę sam rożek Bieszczady, Bieszczady. No i tak jak podjąłem decyzję, tak zrobiłem, siadłem do pociągu, pierwsze spotkanie. Stuk. Otwiera pan, uśmiecha się i mówi, bilety do kontroli. Nie? A ja mówię, nie mam. Dokumenty, nie mam. I wtedy się zaczęło. Ty tam, parę rzeczy nie zacytuję, bo nie wypada w tym miejscu. Tam było takie na H i na P i tak dalej. Różne. <clears throat> Jak ci zaraz tam skopię i w ogóle. Mówi, idź tam do przodu, za chwilę poczekaj na mnie, tak, a tam zrobimy z tobą, co tam potrzeba, nie? Ja poszedłem do przodu i co zrobiłem? Wyskoczyłem z pociągu. Stwierdziłem, że nie będę czekać na to, co ten gość będzie ze mną robił. Po prostu poczekam sobie na kolejnej stacji, na kolejny pociąg. No, przekoziołkowałem, stacja była zamknięta, pociągu nie było. Pierwsza noc była w Pokrzywach, w rowie. Tak, tam przespałem, bo nigdzie nie było innego miejsca. Drugi dzień dotarłem gdzieś tam do Torunia. Myślę sobie, pójdę na chwilę do kościoła.
Pomodlę się. Pobożna kobieta obok, długo klęczy, myślę sobie, głodny jestem. Wieczorem wymiotowałem pierwszego dnia już z głodu, myślę, że i ze stresu. Zapytam się jej. Podchodzę, tup, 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 ona już wyszła, skończyła te modlitwy długie. Pytam się, czy mogłaby pani mi jakoś wspomóc? A ona na to patrzy mi się w oczy i mówi, jesteś narkomanem? Nie byłem. <laughs> Mówi, no to idź tam, kupisz sobie coś, tak, w jakimś sklepie, tak, pomogą ci i poszła sobie. Kolejne spotkanie, o tym mówił ojciec, jadę pociągiem i w pewnym momencie kolejny konduktor, bilety do kontroli, nie mam. A on siada i mówi, co się stało? Pierwsza osoba, która się mnie o to zapytała. Ja mówię, taka i taka sytuacja, wracam do domu. Mówi, no będzie ciężko, bo za chwilę zmienia się zespół tych konduktorów, tak? I oni tam, no może być trud. Ja w pierwszej chwili go nie zrozumiałem, jaki trud w ogóle, tak? O czym on w ogóle mówi, tak? Natomiast i wstał i poszedł. Za chwilę nowy zespół przychodzi i to był on. Dopiero potem sobie zdałem sprawę, że on mówił o zmianie i on na tej zmianie został specjalnie. Przeszedł w ogóle nie patrząc nawet na mnie kolejny raz, tak? Po to, aby mógł dojechać do celu. Kolejne spotkanie. Jestem w Warszawie. Przychodzi jeden facet i mówi, chłopak taki młody z dzielnicy Radość, do dzisiaj pamiętam, mówi, może jesteś głodny? Ja myślę sobie, kurczę, drugi dzień jestem głodny, ale chyba nie wyglądam już tak tragicznie. <laughs> Najwyraźniej tak, skoro podszedł. I trzecie spotkanie, jadę już wracam do siebie, jestem w autobusie. Znowu tak zwane kanarki, tak? Ci, którzy sprawdzali bilety. Bilety do kontroli. Nie mam biletów, nie mam pieniędzy, nie mam dokumentów. To na policję. Wszystko mi jedno, aby tylko do domu. Możecie mi tam targać, policja, nie policja, chcę do domu wrócić. Siadam do samochodu, pyta się pani mnie, co się stało. Więc ja mówię, że no, chcę wrócić do domu, taka sytuacja i tak dalej. Ona mówi, czy myśli, że ja uwierzę w twoją bajeczkę? Ja mówię, no nie mam innej bajeczki, nie mam ochoty nawet wymyślać innej bajeczki. Po prostu mam tylko taką historię, jak pani chce <laughs> jakiś inny bajeczek, to gdzie indziej. Więc róbcie, co chcecie. Wysiadłem, zostałem na tej stacji, oni pojechali kawałek dalej, w końcu mnie zawieźli na stację, wsadzili do pociągu. Pytanie. Z tych osób, których spotkałem, którzy to byli uczniowie Jezusa?
Wszyscy byli uczniowie Jezusa. Wiecie, pytanie jest tak naprawdę trochę przekorne, dlatego że kiedyś, jak czytamy Ewangelię, to Jezusa pyta się uczonych w Piśmie, niedawno to było, tak? Jakie jest najważniejsze przykazanie? Będziesz miłował bliźniego swego. A ten, żeby się usprawiedliwić, pyta się, a kto to jest mój bliźni? I co mu Jezus tłumaczy? On mu nie tłumaczy, co to jest bliźni, tylko mu opowiada historię. Mówi, który z tych okazał się bliźnim? Kapłan, Lewita czy Samarytanin? Okej? Który z tych spotkanych ludzi przeze mnie okazali się być uczniami Jezusa? Ci, co okazali miłosierdzie. Okej? Kobieta, którą spotkałem i modliła się bardzo długo i głęboko, znalazła usprawiedliwienie. Ja sam zobaczyłem potem, ile my mamy usprawiedliwień, żeby kogoś nie przyjąć. Nawet niejaki czas temu zobaczyłem to trochę na naszej wspólnocie. Nie miałem okazji jakoś głębiej rozmawiać, ale była sytuacja, kiedy ubogi człowiek przyszedł z różną historią pokręconą. Tak? I to się mnie spytał, czy mamy go przywitać, czy wyprosić? Czy przywitać go mamy na wspólnocie, czy raczej wyprosić? Śmierdział. Nie wyglądał zbyt ciekawie, tak? No ale pytanie, zgodne z Ewangelią, niezgodne z Ewangelią? Czasem może być tak w naszych wspólnotach, że jesteśmy tak bardzo pozamykani i przekonani o byciu uczniem, a tak bardzo dalecy od Ewangelii. Ta historia tych 3 dni bardzo dużo mnie nauczyła. To nie tylko historia tych 3 dni, historia wielu spotkań. Ja kiedyś próbowałem jako młody wejść do wspólnoty, dzisiaj siebie podziwiam. Cały rok próbowałem wejść do wspólnoty, bo chciałem być we wspólnocie takiej młodzieżowej, chrześcijańskiej. Pamiętam pierwsze spotkanie. Podchodzę, kawiarenka, która była takim symbolem otwartości. Nie wszyscy tam są w tej kawiarence. Tup, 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 podchodzę do takiej dziewczyny, która tam jest i serwuje herbatę, rozmawia z drugą dziewczyną. Nie? No więc ja mówię, że może bym chciał herbatę. Nie próbuję jakoś tam nawiązać dialog. Ona mówi, proszę bardzo, a cukier to jest tam. <laughs> Po czym mieli ze sobą o wiele więcej do porozmawiania niż ze mną. To jest naturalny ludzki odruch też oczywiście. Wiele wspólnot po jakimś czasie lubi się zamykać, bo jesteśmy w swoim własnym gronie, gdzie się znamy, tak? I ciężko jest z kimś nowym porozmawiać, bo nie mam z nim tematu w ogóle, jak z nim zacząć? On jest inny niż, tak, nie znam go, trzeba się przełamać. Okej? I tu jest klucz do ucznia. Uczniostwo nie jest naturalne. Tak? Muszę do tego dojrzeć. Muszę naprawdę pozwolić, żeby Ewangelia przebiła moje serce.
Tak? Abym rzeczywiście potem nie usprawiedliwił się, kiedy spotkam kogoś w tej potrzebie. Nie chodzi tylko o tego pobijanego czy bezdomnego. Mógłbym wam wiele opowieści o bezdomnych opowiedzieć. Wiele mam też opowieści od moich młodzieży, na przykład niektórzy wędrowali na zasadzie bez pieniędzy, podobnie jak i ja. Jak czasem spali u Franciszkanów pod drzwiami, nikt ich nie przyjął, jak czasem spali w domach naszych chrześcijańskich, pod domem. Pamiętam do dzisiaj taką historię, którą opowiadał, która jest w filmie Duch Antonello, Enrico i Antonello, gdzie on opowiada, już nie pamiętam czy Enrico, czy Antonello, o swoim nawróceniu, kiedy usłyszał historię pewnego mężczyzny, który szukał pomocy i odbijał się od furt wielu klasztorów i wielu domów i w końcu kto mu pomógł? Dwie prostytutki, tak? Jakoś tak to było. Prostytutki pod mostem. Kto z nich okazał się uczniem? To jest pytanie. Kiedy Jezus, jest taki fragment Ewangelii, Sąd Ostateczny, 20 bodajże 8 rozdział Mateusza, tak? Stają przed Jezusem osoby. I jest sąd. Jezus pyta się, katolik? Nie. A tu ateista. Aha. Katolik, proszę bardzo. Ateista nie. Dziękuję. Nie tu. Ze wspólnoty Odnowa w Duchu Świętym? Zapraszam. <laughs> Zapraszam. Nie. Neokatechumenat? Nie, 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 nie. <laughs> Wy macie gdzie indziej. <laughs> Tak tam jest w tej Ewangelii? Czasem sobie tam dorabiamy takie wątki różne, nie? Byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Okej? I czasem może się okazać, że naprawdę mam takich wiele historii, mam czas już na to. Ojciec John też siedzi obok, ma ważne wątki do przekazania dla was, gdzie ludzie się odbijali od naszych wspólnot, chrześcijańskich wspólnot, niekoniecznie. Więc to, co wczoraj próbowałem mówić, jest wiele osób, które są głodne Ewangelii. Ostatni fragment, który chcę zacytować, Dzieje Apostolskie, święty Paweł, on też miał trudności i lęki. Co mówił mu Jezus w pewnym mieście? Nie bój się głosić, bo wiele ma osób w tym mieście. Nikt tam jeszcze Jezusa nie znał. Tak? Ale mówi, nie bój się, idź i głoś. Ta grupa, która śpiewała wtedy i podeszła do mnie, ja wierzę, że oni się za mnie modlili. To była ewangelizacja dla nich, która spadła na panewce. Myśmy skutecznie ich tam wyrzucili, tak? Ale wierzę, że moc ich modlitwy spowodowała kolejne wydarzenia w moim życiu, które doprowadziły mnie potem do Kościoła. Ta niespełniona ewangelizacja w ich pewnie oczach, kiedyś się dowiedzą, to nie była grupa katolicka. To byli protestanci. Katolików nie spotkałem w tamtym czasie na ulicy. Nie wiem, może nie miałem szczęścia. Nie mam pojęcia.
Ale bardzo im dziękuję, braciom, za to spotkanie w tamtym czasie. Czy ty będziesz chciał wyjść i prawdziwie stać się uczniem Jezusa? Czy masz odwagę? Pamiętaj, że to nie jest oczywiste. Ja wiem, że się deklarujesz, ale pamiętaj, że czasem nam się niektóre fragmenty Ewangelii tak sklejają i my je tak omijamy. Jeśli chcesz być uczniem naprawdę, wypełniaj Ewangelię, a doświadczysz wielkich cudów i znaków. Nie skupiaj się na samych charyzmatach, ale na miłości, która cię poniesie dalej. Fragment o charyzmatach. Pierwszy list do Koryntian 12, 13, 14. Jest trochę jak taka kanapka, tak? Tak nam kiedyś Jude tłumaczył, inny charyzmatyk, mi się to bardzo spodobało. Chleb, mięso, czy co tam wsadzacie, i chleb. W środku najważniejsze. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Na nic się zdadzą wasze charyzmaty i nasze charyzmaty, jeśli nie ma miłości, serce jest zimne i od tego zimnego serca odbijają się inni. Szukają wtedy pomocy gdzie indziej. Porzucone, znękane owce czekające na nas. Amen.